Hej, witajcie w Kuchni Kwasiora. Nowy rok za pasem, to też chciałbym Wam dziś pokazać pewną propozycję na świetne danko imprezowe. Jest szalenie proste w przygotowaniu, a jak to wjedzie na stół, petarda efekty. Co będziemy potrzebować? Zapraszam do stołu. Zacznijmy od mięsiwa. Na desce pyszni się forty forty, wołowina i wieprzowina zmielone. Dalej będziemy potrzebowali nachosy, marynowane jalapenosy, składnik opcjonalny. Dalej koncentrat pomidorowy, ser, w tym wypadku jest to tarty cheddar, czerwona cebula, a z przypraw ja dziś wybieram Original, czyli klasykę smaku Tex-Mex. Jako że w piecyku musi się nam deczko rozpalić, to zacznijmy może przygotowania od pokrojenia cebuli. Robię to w drobną kostkę. Elegancko cebula jest już pokrojona, od taka kostka średnia można powiedzieć, nikt z tego strzelał nie będzie. No i zaczynamy całą przygodę od przesmażenia mięsiwa. Zaczynamy to robić od zimnej patelni, aby mięso podczas smażenia nie zbijało nam się w grudki. No i od razu za mięsiwem leci cebula. Smażymy wszystko tak mniej więcej 15-20 minut. Kwadrans smażenia za nami, dodajemy teraz koncentrat pomidorowy oraz przyprawę. Podlewamy niewielką ilością wody lub piwka, mieszamy i dusimy kolejny kwadrans. Elegancko mięsko przestygło, lecz wciąż jest ciepłe. Piekarnik rozgrzany, więc możemy przystąpić do składania całości. W żaroodpornym naczyniu, w tym wypadku będzie to patelnia żeliwna, składamy całe danko. Zaczynamy od nachosów. I tak przygotowane cudo wynosimy teraz do pieca. Grzanie góra-dół 200 stopni, kwadrans czasu, aż serek prześlicznie się rozpuści. No i cyk, kwadransik za nami, zapraszam do stołu.
Niezwykle dobrze doprawione, lekko pikantne mięsiwo, a to za sprawą przyprawy Original. Do tego kruche nachosy, wszędzie roztapiający się żółty ser, kilka kleksów kwaśnej śmietany dla odświeżenia tematu i ot, niedbale posiekana grubo pietrucha bądź kolendra. Loaded nachos są już gotowe i gwarantuję, że będą one hitem każdej imprezy. A więc wszystkiego co najlepsze w nowym roku i niech wam się darzy, przyjaciele, a ja z tym lecę do biesiadników na stół. Do zobaczenia!